Cześć, tu Tiger, a to jest kolejny odcinek z gry Call of Juarez. Tym razem uciekamy przed mm, kowbojami, którzy są niedożyci i pragną spotkać się y, pff, chyba z jedyną kobietą w tym miasteczku. No dobra, no to spadamy, myśmy trafili. Ale ja jestem Billy Świeca, największy kozak w mieście. I się niczego nie boję. Oprócz tych botów. Au, znowu dostałem. O w dupę. Znowu trafię i padnę. Znam moje faile. Jak ostatnio. Ło! Udało się. Dobra, ale oni i tak mnie gonią. Trzeba spadać. Szybko, szybko, Billy Świeca. Szybko, bo oni tu biegną. Znowu strzelają botku. Dobra, teraz będzie fail. Jak ja nie lubię skoków.
Looks like we found you.
Zawsze tu failowałem. A więc teraz... Wow, nie było failu. O kurde. Au, au. O kurde, za mocno się wybiłem. Okej, biegniemy dalej. Mm, jak tu się to... Okej, dobrze było.
This is Crazy Frank's place. Lost his mind, lost his mind in the war. He's half a bubble off plumb, nuttier than a bedbug. If someone in this town has ammo, it's Crazy Frank.
Dobra. No to Frank da nam amunicję. Okej, nigdzie go tu nie widać. Szyby też go nie pokazują. Nie ma go nigdzie w domu. To dobrze. No tak, chyba że stał przed drzwiami.
Look, Lucy, it's Billy. Well, boy, did you find the gold?
There is no gold.
The gold of Juarez.
It's a fairy tale, okay? It don't exist.
Right, I get it. Mum's the word.
Żebym ci dał, tylko pójdę po amunicję, zobaczyć, że zgryzie, będziesz mi tutaj opór.
You want to take what's mine? One more step and Lucy'll blow your head clean off.
No chciałem się tylko rozejrzeć, no nie? No, nie? Hmm.
No. No to teraz znowu się skradamy. Ale ten Billy ma życie. Chowanie się po krzakach. Mhm. Trzeba iść po cichu, bo jak nie, to mnie złapie. Znowu tylko górne szuflady się otwierają. Hmm. Amunicja.
Hey, Lucy, what do you want to do with this little thief? Me and Lucy, we shot men, women, and children.
A jesteś chory psychicznie, człowieku.
So we sure as hell can shoot a lowlife like you.
Idź się leczyć. O, w dupę. A. A. I co? I co?
<sighs> Crazy old coot.
No. Kurde. Trochę failuję. To jest takiego. Mm. Okej. Okay. Znowu jakaś farma. Czy jak to się rancho chyba się to nazywa. Tak, to chyba rancho.
There it is. The only home I ever knew. Bet Mom's cooking dinner right now. Baking biscuits, making stew. I can almost smell it. Ah! Thomas! You get away from her, you bastard!
Nie.
You hear me? I'll kill you!
I kill you. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy się w przyszłości, kiedy to zaczynam epizod drugi. No to się z wami żegnam. Mówił dla was Tiger. Komentujcie, oceniajcie. Do zobaczyska, ludziska.